Czy globalne ocieplenie, tak zwane zmiany klimatyczne, są dla człowieka zagrożeniem? Komu zależy na wielkiej promocji medialnej globalnego ocieplenia i zmian klimatu? Jaki jest tego cel? Kto ma w tym interes? A może jest to pierwszy punkt jakiegoś większego planu? Bądźcie Państwo z nami, zobaczcie materiał. Witajcie wszyscy serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy na tapecie globalne ocieplenie, tak zwane zmiany klimatyczne. Już dzieci w podstawówce się uczą, że CO2 jest gazem życiodajnym. Zawdzięczamy mu wzrost zielonej roślinności, która w procesie fotosyntezy wytwarza tlen, którym oddychamy. Tymczasem ekolodzy wmawiają ludziom, że jest to trucizna zagrażająca planecie. Natomiast tak zwani naukowcy, ekolodzy twierdzą zupełnie co innego. Twierdzą, że rosnąca koncentracja CO2 powoduje wzmocnienie efektu cieplarnianego, co z kolei prowadzi do wzrostu temperatur. Czyli tak zwani naukowcy zaprzeczają tutaj naturalnym prawom biologicznym, naturalnym procesom zachodzącym w przyrodzie. Prawda jest taka, że bez tego cennego gazu, jakim jest CO2, nie mogłoby istnieć życie na naszej planecie. Pojawia się tutaj pytanie, czy zmiany klimatyczne są największym oszustwem na światową skalę. Istnieje coś takiego jak baza danych temperatur historycznych, czyli jak wyglądała temperatura na przełomie lat. W roku 1999 NASA opublikowała wykres temperatur w Stanach Zjednoczonych z przełomu lat 1880 aż do roku 2000. Na przedstawionym wykresie jednoznacznie widać, że wzrost, jak również spadek temperatur następuje cyklicznie, czyli co wiele lat mamy ochłodzenie lub ocieplenie klimatu. No i teraz ciekawostka. Od kiedy prezydenturę w Stanach Zjednoczonych przejął Obama, Zaczął popychać narrację o globalnym ociepleniu w celach politycznych. No i co było dalej? NASA musiała zmienić swój wykres temperatur, zmienić dane historyczne, żeby odwrócić tendencję chłodzącą i zamiast tego pokazać trend ocieplający. Dla takiej organizacji jak NASA nie było to wielkim problemem, żeby przerobić ten wykres na wyglądający zupełnie inaczej, który przedstawia nam w danym momencie globalne ocieplenie. Więc na podstawie tego widzimy, że NASA w danym momencie pokazuje to, co jest wygodne dla rządu. Rząd mówi, zróbmy globalne ocieplenie. I NASA robi wszystko, żeby stworzyć sztucznie globalne ocieplenie. Dobrze, ale przejdźmy zatem dalej. Dlaczego jest taka nagonka właśnie na CO2? Skoro wymyśliło się bajkę o globalnym ociepleniu, to również trzeba było wymyślić kolejną bajkę i podać przyczynę tego globalnego ocieplenia. A jakie są fakty? Fakty są takie, że jeżeli się cofniemy na przełomie bardzo wielu lat wstecz, dojdziemy do jednoznacznych wniosków, że klimat zmieniał się zawsze. Zmieniał się cyklicznie, co wiele lat. I jest to niezaprzeczalny fakt. Poza tym jest jeszcze jeden fakt. Jako ludzie nie bylibyśmy w stanie doprowadzić do globalnego ocieplenia żadną emisją dwutlenku węgla. Jest to po prostu niemożliwe. Niemożliwe jest to dlatego, ponieważ najpierw klimat się ociepla, a dopiero w drugiej kolejności wzrasta CO2 w atmosferze. Nie na odwrót. Widzimy zatem, jak globaliści sprytnie odwrócili tą prawdę do góry nogami. Zmienili kolejność, twierdząc, że to przez CO2 właśnie klimat nam się ociepla. Sprytna zagrywka. Atmosfera ziemska składa się z kilku głównych składników. Jest to azot, tlen, argon i kilka innych. Natomiast te trzy składniki obejmują 99,96% całej atmosfery na Ziemi. No i teraz ciekawostka, zawartość dwutlenku węgla w atmosferze wynosi średnio 0,03%, czyli widzimy, są to 0,03%, czyli jest to ilość bardzo, bardzo mała. Więc widzimy tutaj, że ta śladowo niska ilość dwutlenku węgla nie mogłaby mieć żadnego wpływu na ziemską atmosferę, na ziemski klimat. Z tego względu, że jest to po prostu mikroprocent tego dwutlenku węgla w całej atmosferze. Przyjrzyjmy się zatem bardziej szczegółowo. Azot 78%, tlen 20 ponad procent, argon Niecały 1%. Do tego dochodzi jeszcze para wodna, która również jest w atmosferze, no i dwutlenek węgla 0,03%. Czyli widzimy nie mający żadnego znaczenia, jeśli mielibyśmy się na tym opierać, że dwutlenek węgla mógłby zmienić nasz klimat. Jest to po prostu zwykła bujda. Jako ciekawostkę trzeba dodać, iż wulkan przy jednym wyrzucie emituje więcej dwutlenku węgla, niż ludzie byliby w stanie wyemitować go przez 250 lat. To, że klimat zmienia się cyklicznie, świadczy o tym chociażby Grenlandia. Grenlandia w okresie średniowiecza była zieloną wyspą, a na dzień dzisiejszy jest skuta lodem. Na podstawie badań geologicznych można to jednoznacznie stwierdzić. No i teraz pytanie, dlaczego geolodzy zatem mówią nam nieprawdę? Mówią nam, że mamy globalne ocieplenie spowodowane przez człowieka. To jest ich dzisiejsza oficjalna wersja. Otóż geolodzy mają z tego pieniądze. Mają z tego granty, mają z tego dużo innych korzyści. Dzieje się to w prosty sposób. Przychodzi pewna osoba na wyższym szczeblu władzy i mówi: dajcie mi dowody na globalne ocieplenie, a otrzymacie za to dużo pieniędzy. Geolodzy oczywiście zrobią wszystko, żeby to pseudoglobalne ocieplenie w jakiś sposób udowodnić. Oczywiście dowody są spreparowane, bo w końcu czego się nie robi dla pieniędzy? W ocieplenie klimatu jest zaangażowana bardzo duża rzesza ludzi i każdy z nich szanuje swoją pracę, więc po prostu robią to, co odgórnie mają nakazane. Dzisiaj pieniądze można zarabiać na wszystkim. Na globalnym ochłodzeniu, na globalnym ociepleniu i jest takie ostatnie modne słowo zmiany klimatyczne. Więc nieważne, jaki będzie klimat, ważne, że na tym można zarabiać pieniądze. Pieniądze w postaci podatków ściąganych od nas wszystkich. Tak na marginesie tylko powiem, że człowiek, gdy oddycha, również wydziela CO2, czyli dwutlenek węgla. Więc jest tylko kwestią czasu, aż będziemy musieli płacić podatek za to, że oddychamy. Ekolodzy zrobili z tego sobie znakomitą maszynkę do zarabiania pieniędzy. Szkoda tylko, że kosztem całej reszty społeczności. Dobrze, ale przejdźmy zatem dalej. Wiemy już, że globalne ocieplenie zostało sztucznie wytworzone w celu zarabiania kasy. Ale mamy w tym wszystkim jeszcze drugie dno. Od lat 90. międzynarodowe ośrodki sugerują, że nasz świat jest przeludniony, a przemysł rozwija się nadmiernie. ONZ oraz inne organizacje chciałyby regulować tego rodzaju statystyki.
Okazuje się, że globalne ocieplenie jest jednym z doskonałych pretekstów. Niewielka grupka możnych władców tego świata wymyśliła sobie, że Ziemia jest przeludniona i postanowili ją wyludnić z 7 miliardów do 500 milionów ludzi. Jeżeli przyjrzymy się bardziej temu wszystkiemu, co się dzieje dzisiaj na świecie, można jednoznacznie stwierdzić, że to wszystko właśnie idzie w kierunku wyludnienia. Między innymi dlatego ma być wprowadzony nowy porządek świata, tak zwane NWO. Jest to po prostu kolejny punkt z wielu wcześniejszych punktów prowadzący właśnie do tego. Zobaczmy, jak to doskonale się nam składa w pełny obraz. Najpierw mamy globalne ocieplenie, następnie wyższe podatki, co z kolei spowoduje zawirowania w gospodarce, prowadząc do zamieszek w społeczności, tak jak to teraz mamy na przykładzie Francji. W pewnym momencie opór społeczności będzie na tyle duży, że rządy poszczególnych państw nie będą potrafiły sobie z tym wszystkim poradzić. I na pomoc tutaj wszystkim oczywiście wyjdzie Ameryka i powie: słuchajcie, mamy pomysł, stworzymy jeden globalny światowy rząd. Zapanujemy nad wszystkim. Czyli widzimy, jak punkt po punkcie to wszystko następuje. Globalne ocieplenie, zniszczenie gospodarki i następnie globalny światowy rząd NWO. Szanowni Państwo, w następnym odcinku opowiemy sobie bardziej szczegółowo na temat NWO, po co w ogóle ten nowy porządek świata ma być wprowadzony, jakie są tego cele, komu na tym zależy, kto pociąga za sznurki, jakie będą konsekwencje wprowadzenia nowego porządku światowego, co to oznacza dla nas, przeciętnych ludzi. Także serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Bądźcie z nami i do zobaczenia. Cześć!